Siema. Czym jest sukces komercyjny? Otóż właśnie, to jest zjawiskowe pytanie. Czym jest sukces komercyjny? Mnie on chyba nie spotkał. Niestety. Też może bym chciał. I właśnie na tym to się tutaj opiera. Na tym to się właśnie opiera, że nie każdego stać na takie coś. Sukces komercyjny spotyka garstkę ludzi tylko. I właśnie tak to działa. A to jest sprawa intratna. Dobra, lukratywna. Tak bym to określił. <sighs> Nagrawszy w podziemiu jakieś 40 albumów. Większość z nich się nie nadaje do słuchania, ale są takie, które są zajebiste. Od tamtego roku, od listopada 2023 jest duży, duży progres, naprawdę. Mówię szczerze, jak jest. Od płyty Epizod czy Malibu. Właśnie. Tak to wygląda. Panowie, teraz kończę album Moduł, epkę. 6 kawałków. Dzisiaj nagrałem kawałek Toast. Wznieś toast za moje zdrowie. Tak to właśnie się nazywa. I tak to wygląda. Nie pochodzę z takiej aż lukratywnej, bogatej rodziny, żeby móc pozwolić sobie na więcej. Nie pochodzę niestety. Właśnie tak to wygląda. Staram się, wysyłałem demówki do różnych osób związanych z kulturą hip-hop. Wysyłałem. I właśnie tak to było. Nie spotkałem się za bardzo z odpowiedzią. Nie wiem z jakiego powodu. Mogli mi te osoby trzecie odpisać stanowcze. Nie, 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 nie da rady. Wypieprzaj, nie wiem. Coś takiego. Bardzo, bardzo chętnie bym przyjął taką odpowiedź. Nie mam pojęcia, dlaczego tak. Życie mamy jedno, trzeba być stanowczym w decyzjach. Tak to właśnie wygląda. Sukces komercyjny mnie nie spotkał. Nie wiem, ile ja pieniędzy w życiu zarobiłem, ile otrzymałem tych pieniędzy. Dobre pytanie. Na pewno mniej niż 50 tysięcy. Na pewno mniej niż 100 tysięcy. Na pewno mniej niż 50 tysięcy. No. Można żyć za taką kwotę i tak. Prawda? Kiedy to średnia na rękę minimalna krajowa wynosi 3500 niecałe. No to tak to właśnie wygląda. Sukces komercyjny. Mam nadzieję, że jeszcze mnie spotka. Będę się pchał do wytwórni może, aby nagrać w studiu nagraniowym jakieś chociaż te 8 kawałków, 6 kawałków, albo nawet 12 kawałków.